Witamy. Program Walczymy z piractwem. Czas skończyć z tymi latami obłudy. O, Hitman 2, co my tu mamy? Proszę bardzo. Następny. Tyle lat się piraciło, grało w te fabiańskie, pirackie gry, ale białe jest białe, czarne jest czarne. Czy jak to tam było? Proszę. Empire Earth. Klasyka. Need for Speed Hot Pursuit 2. Hitman, o, jedynka chyba najlepsza z części. Do kosza. Resident Evil 3. Ne. O, Legacy of Kain, Soul Reaver. Kiedyś to się nie chodziło do sklepu po gry, to się wszystko od kolegi brało, nie? Teraz już nawet nie trzeba chodzić do sklepu, bo co, mamy internet. Ale nie. Koniec z tym. Chodzimy do sklepu i kupujemy oryginały. Świetna gra, mało osób grało, pewnie oni. Lara Croft, Tomb Raider 3, Badziew. GTA 2, o, dla tych, co nie mają, to jest teraz do ściągnięcia za darmo. Za darmo w internecie. Nie ma co trzymać pirata, jak jest za darmo w internecie. Koni dwójka, na wiście i tak nie pójdzie już pewnie. Virtua Tennis. O, to pudełko też. Soldier of Fortune 2, o. Luna, chowaj się. Dungeon Siege, świetna okładka, niezła mi wyszła. Wszystko drukowane samemu. Świetne, nie? Dobra, kończymy z tym piractwem. Nie bój się, Luna. I wam radzę zrobić to samo z waszymi kolekcjami. Jeżeli nie chcecie skończyć w pierdlu. Dobra, koniec.